W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym zespół Kombi zyskał już status jednego z najpopularniejszych przedstawicieli rocka i popu w Polsce. Jego twórczość zyskała rzeszę wiernych fanów, a koncerty w kraju i za granicą przyciągały tłumy. Po sukcesach płyt Królowie Życia oraz Nowy Rozdział zespół przystąpił do nagrań czwartego albumu. Muzyką, zgodnie z tradycją, ponownie zajął się Sławomir Łosowski, a najważniejsze kompozycje, takie jak Black and White oraz Nasze randez-vous, powstały dzięki współpracy z Grzegorzem Skawińskim i Waldemarem Tkaczykiem. Kto z nas nie potrafi wytypować największych przebojów rockowych lat osiemdziesiątych w Polsce? Jeśli uda Ci się zdobyć sto procent punktów w tym quizie, można śmiało stwierdzić, że jesteś prawdziwym miłośnikiem tego gatunku. Na końcu artykułu znajdziesz pytania, które pozwolą Ci to sprawdzić. Sławomir Łosowski skorzystał wówczas z samplera, który został wprowadzony przez firmę R F N. Adam Halbie zauważył, że to przełomowy moment na polskiej scenie muzycznej, gdyż ten nowoczesny instrument wprowadzał nowe brzmienia, a nowa płyta Kombi szybko przekształciła się w dzieło elektroniczne z ograniczonym użyciem gitary. Przy tworzeniu tekstów zespołowi pomagali M. In. Marek Dutkiewicz oraz Jerzy Piotrowski, a także po raz pierwszy Jacek Cygan, który zyskał popularność jako autor polskich przebojów. Interesującym elementem promocji płyty stało się także nietypowe spotkanie w samolocie. Podczas lotu do Warszawy członkowie zespołu mieli okazję poznać znanego polskiego komika, Juliusza Machulskiego, co wywarło duże wrażenie na artystach. Jak wspominał wówczas menedżer zespołu, Jacek Sylwin, była to niespodzianka, która przyniosła owocną współpracę. Machulski był zachwycony dwoma utworami, Black and White oraz Nasze randez-vous, i zaproponował współpracę przy ich promocji. Sylwin przedstawił również Machulskiemu koncepcję telewizyjnego klipu, odwołując się do filmu Panna Młoda w żałobie François Truffaut, co zawiodło po drodze do realizacji wspólnego projektu. Machulski napisał scenariusze do obu klipów, które doskonale wpisywały się w styl zespołu i przypadały do gustu publiczności. Zespół angażował również polską telewizję, co zaowocowało nagraniem w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym dwóch klipów dla programu. W klipie do Black and White wystąpili Jacek Chmielnik, Karolina Wajda oraz Lew Sterowicz, jednak w tamtych czasach promocja utworów w Polsce nie osiągnęła jeszcze szczytów popularności. Sylwin podsumował, że telewizja miała wspaniałą premierę na antenie, a następnie zdobyła wiele nominacji oraz wyróżnień w plebiscytach i konkursach, przynosząc zespołowi uznanie i popularność, która trwała długie lata. Szkoda, że w tamtym okresie nie wszyscy byli świadomi talentu i niezwykłych osiągnięć polskich artystów, jednak zespół Kombi dzięki swojej kreatywności i innowacyjności na stałe wpisał się w historię polskiej muzyki. Jakie inne nieoczekiwane zjawiska miałeś okazję obserwować na polskiej scenie muzycznej? Jakie tematy powinniśmy zgłębić w przyszłych artykułach? Zachęcamy do dzielenia się swoimi spostrzeżeniami.